Mogę z Państwem się spotkać w tak szacownym gronie, w tak szacownych murach. Jest mi niezmiernie miło. Nie wiem, czy podążam Państwa oczekiwaniom, ale e, tak jak Pan Prezes powiedział, e, jestem do dyspozycji i być może, że nasze spotkanie przybierze e, formę obopólnej jakby wymiany zdań. Być może, że i ja się czegoś od Państwa tutaj e, nauczę. E, Chciałbym Panu Prezesowi podziękować za możliwość tutaj się zaprezentowania i, i, i sprzedania może pewnych spraw związanych. No myślę, że jeśli chodzi o moją skromną osobę, bardziej spraw związanych z codziennym e, życiem e, cmentarzy. E, ja e, mam wiedzę swoją nabytą z tytułu sprawowanej funkcji, ale to bardziej w obszarze administracyjnym. Natomiast zapewne tak jak i Państwo, kwestie związane z, z pewnym rysem historycznym tych cmentarzy, walorów jego, historii powstawania nagrobków, modernizacji tych nagrobków, to zapewne, tak jak i Państwo, przypominam tylko, bo nie jestem upoważniony oczywiście do jakiegoś większego cytowania, mogę tylko przypomnieć, że jest naprawdę świetnie opracowane kompendium wiedzy na temat cmentarzy przez, jak wiemy, aktywnego członka tutaj Stowarzyszenia Miłośników Jarosławia, znanego pasjonata pana Zbigniewa Zięby, któremu niniejszym oddaję cześć i naprawdę duże podziękowanie, bo jest to opracowanie bardzo szczegółowe, bardzo wnikliwe, które pozwala na poznawanie wielu szczegółów, których wcześniej bym pewnie ja także nie znał. Nie wypominając, nie pokazując, no jest także tutaj pani, pani Jadzia, która jest w tematyce bardzo obeznana. Dlatego Państwo pozwolicie, że o walorach, o tych wszystkich aspektach związanych z historią, powstawaniem nagrobków, powiem tylko bardzo oględnie, jako dosłownie dwa słowa wstępu, po to, żeby w miarę jakoś łagodnie przejść do, do tych czasów współczesnych. I tytułem tego wstępu to tylko sobie pozwolę już swoimi słowami, ale to ma odbicie oczywiście w tym opracowaniu, nadmienić i, i zapewne to Państwo wiedzą. Ja także się z tego cieszę, że nasz cmentarz stary, no mimo że nie jest tak medialnie nagłośniony w Polsce jak i inne cmentarze, niemniej jednak jeśli chodzi o jego rodowód, jest cmentarzem z tych wszystkich takich bardzo znanych najstarszym. Jest starszy o dwa lata od cmentarza Łyczakowskiego, sześć lat bodajże od Powązkowskiego i tam w odległościach jeszcze coś koło tego. Wileńska Rosa jest także już później młodszym w stosunku do naszego, cmentarz Rakowicki, który ma chyba Który powstał bodajże trzynaście lat po powstaniu naszego cmentarza jarosławskiego, starego, którego data, po, data szacuje się na tysiąc siedemset osiemdziesiąty czwarty rok.